Od czego zacząć, jeżeli chcemy nauczyć się skreczować? Punkt pierwszy, zajawka, człowieku. Jeśli nie masz zajawki, żeby skreczować, ruszać, uczyć się, skreczować cały dzień, cały noc, to najlepiej pomiń ten filmik. Natomiast jeśli już zostałeś i bardzo Cię to ciekawi, co tutaj się dzieje z tym winylem i z tym mikserem, to zapraszam. Dzisiaj parę słów o tym, jak zacząć skreczować. Takim małym adwocem ja chciałbym zaznaczyć, że ja nie jestem absolutnie mistrzem skreczu i w samych Katowicach jest pewnie dziesiątki ludzi, którzy lepiej skreczują ode mnie i którzy przede wszystkim skreczowali, kiedy ja jeszcze za bajtla, za piłką goniłem na osiedlu, nie? Więc wiecie, ja nie jestem jakimś guru, no tylko mówię tak ze swojego doświadczenia. Trzy lata temu odpaliłem sobie na YouTubie poradnik, jak zacząć skreczować i go obejrzałem i zacząłem robić to, co oni tam robią. Czyli punkt pierwszy, kupiłem sobie jakiś sprzęt, a punkt drugi, zacząłem jakoś ruszać winylem, na początku bardzo powoli, a później dołożyłem crossfader i ruszałem coraz to szybciej, coraz to szybciej i uczyłem się nowych i nowych technik. No i teraz coś tam umiem skreczować. Jeśli ktoś nie wie, po co jest crossfader, czyli to cacko, to cacko jakby nam uruchamia dźwięk, jest wyłączony, to nie słychać, jest włączony, to słychać. Jak się bawimy, to jest fajny scratch. Absolutny początek, początek, początek to jest w ogóle skreczowanie tylko i wyłącznie winylem, nie? Czyli to cacko, cały mikser sobie zostawiamy, dajemy sobie jakiś taki fajny dźwięk, no i trzeba co? Ruszać do przodu i do tyłu, a no i najlepiej to jeszcze w tempo to robić. Można się trochę bardziej pobawić, szybciej, wolniej, to się nazywa baby scratch, nie? Przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Czy będziecie skreczować ręką prawą, tak jak mi wygodniej, czy będziecie skreczować lewą ręką, to jest mi to obojętne. Pamiętajcie natomiast, że jeżeli chcecie prawą ręką skreczować, to jest ważne, bo ja na początku źle to <laughs> zrobiłem. Jak chcecie prawą ręką skreczować, to skreczujecie od wewnętrznej strony winyla, tak? <laughs> A jak lewą ręką, to od zewnętrznej strony winyla. Bo chodzi o to, jakby tu był system, to by Wam system przeszkadzał. Więc myślę, że takich dobrych nawyków można się nauczyć, nie? W następnym filmiku, jeżeli będziecie chętni, to już opowiem trochę więcej o crossfaderze, bo tam też jest tyle opcji, żeby go ustawić i żeby było dobrze, to trzeba wiedzieć, jak zrobić, żeby było dobrze. Także zostawcie komentarz.